Dzisiaj jesteśmy u kolegi. Kolega tutaj zbiera od dziesięciu lat, powiedzmy, kamienie, ale tylko na polu. Ile tego jest, zaraz zobaczycie sami. Tak, tutaj mamy pierwszą kupkę ciekawostek. Są tutaj bardzo duże okazy do cięcia. Tutaj koło mnie taka kupeczka kamyczków najróżniejszych. Agaty, ametysty.
To na chwilę możecie
Są nawet czarne agaty. Większość z tych tutaj kamieni nadaje się do obrobienia.
Z tym światłem te telefony to słabo.
Oczywiście wszystko, co tutaj widzimy, to jest Dolny Śląsk. Tak dla porównania. To jest moja ręka, to jest kamyczek. To są same polne znajdki.
Które naprawdę bardzo, bardzo piękne. Nawet bez obróbki. Tutaj Leo robi zdjęcie właśnie okazu, który został przecięty niedawno. Oczywiście to też jest polna znajdka. Pokaż go. Tak spróbuję go. Nie jest jeszcze obrobiony, tylko jest przecięty. Tutaj kolejny przecięty okaz.
Tam był ametyst, nie? Taki syn. Gdzieś jest.
Z takimi kropkami.
Tak właśnie jak ten. Jak szczotka, nie?
No.
Tylko zeszlifowana, ale fajnie się podzielą, nie?
Bardzo ciekawy okaz jest, naprawdę.
Razu też były te wiadomości, że żebym sprzedał.
Ktoś pozazdrościł od razu wyciągnął z monitora.
Zaginął.
Tutaj mamy geodkę z kryształami dymnymi w obwódce ametystu. Piękny okaz. Jeszcze nie wypolerowany dobrze, ale mimo wszystko już jest petarda. Też ciężko uwierzyć, że to polniaki.
Ja przed chwilą pokazałem mniejszą część tego agatu, już obrobioną. Ta jest tylko przycięta. Zwróćcie uwagę na wielkość tego okazu. Są po prostu gigantyczne. Wewnątrz widzimy jeszcze kryształy całe. Potężne, naprawdę. Cudo. Mam taką ciekawostkę do cięcia.
Ciepło szybko wysychają.
No, ale to co trzeba, to i tak widać, i tak widać.
Te biorę, jak nie ma kamieni za dużo w plecaku, no to biorę, bo mi się nie podobają. Niekiedy całkiem taki biały, nie? A jak mam pusto, coś takiego, nie? Jak mam pusto, to biorę, jak pełno, to nie biorę.
No słabe takie żyłki, no ale też, też fajne, jak najbardziej. Tak, mamy tutaj kawałeczek drewienka, które wygląda jak klocek. Jest bardzo dobrze zachowane. Ale uwierzcie mi, to jest kamień.
Jest bardzo ciężki.
Jest bardzo ciężki, co zresztą widać, że się tutaj <laughs> wysilał nawet trzymając go.
Ale zobacz, jak szczegóły, wszystko jest. No po prostu ja myślałam, że to jest drewno.
Ja też myślałem na początku, że to po prostu klocek leży, kolega nam tutaj podstawił. <laughs>
Jakby nie ten sęk, nie? Ten sęk robi robotę.
Tak, takie drewienko. Powiem szczerze, chciałbym taki okaz.
Musisz znaleźć.
Trzeba znaleźć. Nie ma opcji. Ok, jeszcze tutaj tą strukturę pokaż z wierzchu.
No.
Już dobrze zbite, nie?
Przytulasz się.
Przytulam się, jest taki fajny. Tutaj jeszcze tego sęka możesz pokazać też.
No, jest ekstra.
Dobra.
Tam takie, nie wiem, widać, takie tarcze do kamienia.
Jakie wielkie to jest, jakie potężne.
Masz mój pierwszy krab kamienia.
Nawet całe zachowanie,
Tak, do góry nogami. Bo to było jak kamień cieli, nie? Płyta i była dziura i w tej dziurze.
Tak gdzieś tam sobie i już został.
Tak.
Niesamowicie wygląda.
Kamyczek tylko przecięty.
Taki tarcze.
Skamieniały
Po prostu mamy tutaj kilogramy, kilogramy agatów.
Tak, ale to był, jak był blok cały, go pocięli, to jak było ten, to miała sześćdziesiąt była, największa muszla, nie? sto dwadzieścia była przez całą ten, nie?
Kilogramy agatów.
I to jest właśnie najkrótsze, nie?
Ametystów.
To takie szczoteczki, takie drobniutkie jak ten, jak, jak lód.
Ale też ślicznie wyglądały. Chcę mieć z tego podobne.
Takie z drugiej strony wygląda. Tam ma kości jeszcze, nie?
Kości na
To tu jest kość na pół przecięta, nie?
Tak, tu jest kość.
Widać struktura, nie? Kości.
Ale niesamowite.
Też kość już, ale taka.
No, ale, no, ale takie pomieszczenie
Tu też kość, nie?
idzie.
I to praktycznie dzień w dzień jakąś kość znalazłem, nie? Takie też fajne, prawie jak agaty to wyglądało, nie? Zobacz.
Fajny taki nocik.
No to praktycznie prawie jak agat, nie? I w środku.
Okej, pokaż kryształy.
No.
O, i ten, ten jest bardzo ładny, czarny, on jest tak drobniutki.
O. Dobra, co tam?
Ma więcej takich czarnych.
O fuck, no nie.
O kurczę.
Zaraz szczęka opadnie.
O no.
O, ale tam zaraz pokażemy coś jeszcze fajnego. No nie no. Tak. No.
Nie, to wiaderko ładne było. Ten też na ten karmelowy. Tu pierwsze takie cięcie moje kiedyś.
Tak, też jest ekstra.
Nawet tutaj z boku, jak jest żyłka, to widać, że też agat skradło moje serce.
Mhm.
Pokaż tego czarnego agata.
Tu jeszcze jest. I tu jest jeszcze jaspis przecież.
A tutaj mamy czarny agat. Mam nadzieję, że kamera mi to dobrze złapie tutaj.
Wszystkie ametysty to piękne, nie?
Autentycznie całkowicie czarny agat z białymi żyłkami.
O, więcej telefon tam muszę.
Ten wygląda jak szczelinowy, może ten też ciekawy.
O, jakby oczy.
A tutaj Sara robi zdjęcie jakiegoś okazu. Ja przy okazji go nagram.
Taki inny.
Oczko ma tutaj nie Szkoda, że taki spękany jest, ale to już na pewno.
Nie? Jest nie czarny.
Przytrzymaj go tak na sekundę.
Ja tego też muszę zrobić.
Ten jest.
O, masakra. Co jeden to lepszy.
Czekaj, bo mi słońce odbija tutaj.
To już jest
O.
kolekcja.
Naprawdę. Tak, kolega tutaj trzyma to po prostu u siebie w wiadrach i pokazuje nam tutaj
Czeka na sortowanie.
swoje skarby.
Słońce zasłoniłem.
Zasłoniłem słońce, przepraszam. Już uciekam.
<laughs> Ten też czarny, chyba do czarnych, czy nie?
No ten już taki szarawy jest, bardziej jakiś brunatny.
O, po prostu szok.
No tu jeszcze.
O, ten jest przepiękny.
Ten jest czarny z pomarańczem wchodzi. Wszystkie ładne.
Wszyściuśkie ładne.
O, tylko
To jest co, niektóre nawet tylko wybębnować faktycznie i już by były
ten, ten na pewno był ładny, tylko porozbijany na pole.
rozbity, tak.
Jest trochę. Wiesz, jak gumka mi ten pękła od tego słońca.
Tutaj ta kubka jest cudowna. Także proszę Państwa, to wszystko na polach.
No co, idziemy jeszcze dzisiaj na pole?
<laughs> A wiesz co, chyba, chyba się przyjdziemy. <laughs>
Yy, wczoraj byłem, a to jest tylko agregatami na razie. Musi opłukać, muszą wyjść.
No, no.
Tu jest też. To musisz polać. Tu ma takie jak zęby są.
Tak, to jest kawałek żyły.
Tego też czerwony.
Żyły.
Nawet już wróble.
<laughs>
Bo jest mało. Kiedyś nie ma tych wróbli.
Naprawdę.
Myśliwi strzelają.
Mam taki bardzo intensywnie zielony prozjolit.
A jest ten. Ten, co go wrzucają na ten, nie?
O kurczę.
Ten to jest bajera.
Bajer, no naprawdę. Ale piękny.
Czekaj, trzeba polać.
Piękny dosłownie.
Woda jest gorąca na
Czekaj. No, okej. Okay. <laughs> O. Sara, Leo, chodźcie zobaczyć tutaj coś fajnego. <laughs>
Kamień?
No ba. Patrz. <laughs> O nie.
O nie. Bank rozbity.
No, no masakra. Patrz jakie kolorki w ogóle, czerwony jakiś tutaj, no nie no.
Nie wiem, ty kolega Sebastian to takie rzeczy nam tutaj pokazuje, że no, no oko bieleje.
Tu się
No tutaj jeszcze ametyst, no, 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 no.
Krój na kromki.
To jest po prostu, no. No psiknij go troszkę. Co tu się dzieje w tej, tej kastrze tutaj wielkiej?
zielony. Jakaś warstwa taka, no, czy...
Co to jest?
Wygląda jak malachit taki zjechany.
To będzie szczelinówka, nie?
Tak, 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 tak. To jest szczelinówka.
Ale też sporo.
Też kawałek duży. <laughs> Nie, no po prostu tutaj zwariować można. Można zwariować. Takie rzeczy na polach.
Czuję się, jakby była gwiazdka.
No. Nie jedno, nie jedno żeśmy znaleźli, ale no tutaj to jest...
A.
Czekaj, czekaj, nagrywam.
Daj mi to.
<laughs>
To jest ładne.
Wyrywają mi kamienie z rąk. No ten też.
Czarny. Ten taki prawie jakby ametyst chciał być, nie? W środku.
Ale różnorodność kształtów, kolorów i tych paseczków.
A, te pasiaste ładne. No trochę ametyst chyba się trochę.
No, tak jakby chciał się robić.
Mhm.
To ciekawe, ile się znajduje tutaj kamieni okazów. W tym.
Dużo.
No. O. Gdzie ten pasek? Środek ma czarny.
To nie tego przyniosłem, czy, czy tego? Nie, ten jest fajny. Paski.
Dobrze, to nie jajko.
Już? To, to wszystko podobne, nie? Też ametyst jakby się chciał wytwarzać.
Tak.
Paski.
Tak.
Gdzie może być ten się...
Piękności, naprawdę piękności.
O jest! On tylko suchy, niepozorny.
O,
Nie?
<laughs> O kurde.
to jestem w kropki.
Woda robi efekt.
No tak. Jeszcze? A z tej strony niepozorny zupełnie, nie?
No, ja też trzeba tylko tak przepolerować, bo ciąć go raczej nie.
Nie, nie, nie. Ciąć nie ma sensu, bo to jest fragment.
Nie, bo to jest tylko końcówka wychodzi. No.
Tak, tak, tak. Fragmencik tylko jest, no ale kurde, no piękności. Kurczę, piękności, naprawdę. My żeśmy przyjechali do kolegi Sebastiana i kurde, wyjechać stąd nie możemy. Co chwilę coś nowego widzimy. Zauroczeni wszyscy kamieniami. Naprawdę. Ilością, różnorodnością.
Ale to, to jeszcze połowa nie obejrzana.
No właśnie, a jeszcze połówka nawet nie obejrzana, tam jeszcze stoją kastry i o Jezu. <laughs>
Nie, to jest kamieniała, coś jakby było, nie?
Zobacz. To jest krzemień i to...
Nie no, po prostu jesteśmy w szoku. Co tutaj kolega na polach znajduje? Jest takie urozmaicenie wszystkiego, że no, naprawdę ciężko uwierzyć. Tutaj mamy kamyczka z okienkiem. Dymniak, kwarc dymny.
Jest najgorszy, bo on odbija promienie w dół.
Mhm, padło.
I się robi bardzo.
Widzimy na wylot. Dosłownie. I drugi egzemplarz wypolerowany przez kolegę ręcznie
Ciągle tylko w
w kwarcu.
Ponocierasz się.
Po prostu jak szkiełko wygląda.
No najważniejsze jest, żeby się nie nabrać, że ktoś tam coś tam ileś da, bo bardzo zaniżające.
Tak. Takie cuda mamy tutaj. Wszystko z pól. E, Okej, kończymy dzisiaj przygodę u kolegi w garażu. <laughs> Także pokazaliśmy wszystko, co on tutaj ma. No powiedzmy wszystko, prawie wszystko. No tak naprawdę to, to, to małą część, no ale dobra.
Nie da się wszystkiego, co ty?
Kawałek.
<laughs> Kawałeczek. E, tyle. Jak się filmik podobał, to łapka do góry, subskrypcja i do następnego. Trzymajcie się.
Cześć.
Cześć, cześć.